Co powiecie na długie, grube, ziemniaczane nudle z przepyszną wieprzowiną po azjatycku? Zaczynam od ziemniaków, które muszę obrać, posolić, ugotować i przecisnąć przez praskę. Tak przygotowaną masę ziemniaczaną dzielę na trzy części. Jedną trzecią wyciągam, puste miejsce wypełniam skrobią ziemniaczaną. Dodaję też szklankę mąki pszennej, wbijam też jedno jajko i całość dokładnie mieszam. Przejdźmy do wieprzowiny. Na rozgrzanego woka dodaję olej, następnie mieloną wieprzowinę, a kiedy wieprzowina się przesmaży, dodaję warzywa. Mam tutaj cebulę, czosnek, imbir, marchewkę oraz chili. Całość dokładnie mieszam i zalewam wodą. Do miękkiej wieprzowiny dodaję ciemny sos sojowy, odrobinę sosu ostrygowego, jedną łyżeczkę prażonego sezamu. Całość dokładnie mieszam i przechodzę do kluseczek, które muszę tylko uformować i ugotować na osolonym wrzątku. Ugotowane kluski przekładam do sosu, dodaję zielonej cebulki i całość dokładnie mieszam.